Chcesz zostać polana tęczą? Poznajcie Natalię. Jej największym marzeniem w życiu jest wyglądanie jak instagramowa modelka. Chce być równie kolorowa. Ale Natalia nie jest zadowolona ze swojego wyglądu. Jejku, a kto to jest w tym lustrze? Czy to naprawdę ja? Potrzebuję okularów. Nałóż farby do witraży na szkła okularów. Stwórz tęczę. Cześć Natalia, to ja, twoja tęczowa wyobraźnia. Mam wielokolorową osobowość, możesz nazywać mnie tęczunią. No dalej, załóż moje tęczowe okulary, a pokażę ci świat tęczy. Będzie jeszcze czas na selfie. Ruszajmy! A oto Krysia. Jest lokalną instagramową celebrytką. Jest stylowa od paznokci aż po obcas. Wszyscy chcą być tacy jak ona. Hej, Natalia, nie wstydź się, jesteś równie dobra. Twoja kolej na zrobienie paznokci. Spójrz, tęczunia już tu jest. Ta klientka potrzebuje najbardziej tęczowych paznokci możliwych. Się robi. Pokryj tipsa białym żelowym lakierem. Utwardź lampą UV. Pokryj czerwonym lakierem do paznokci i utwardź warstwę. Nałóż pomarańczowy, żółty, zielony, jasno-niebieski, ciemno-niebieski, fioletowy, różowy i biały odcień jeden obok drugiego. Utwardź każdą warstwę pod lampą. Ukształtuj owal po środku, używając pilniczka. Przejdź do czerwonego odcienia. Dodaj wierzchnią warstwę. Wow! Wcześniej widziałam takie paznokcie tylko na zdjęciach. Podobają mi się. Zaraz wrzucę ten nail artowy cud na Insta. Nie zapomnij o stylowych butach. Żaden instagramowy celebryta nie ma takich tęczowych obcasów. Narysuj tęczę na obcasie buta. Naklej taśmę malarską. Zostaw krawędź wolną. Posmaruj klejem Elmers i posyp dużą ilością brokatu. Pokryj błyszczącym lakierem akrylowym. Wypełnij paski brokatem, by stworzyć tęczę. Jestem gotowa, by zostać tęczową gwiazdą.
Muszę tylko nauczyć się chodzenia na obcasach. Prawdziwy fotograf jedzenia musi wiedzieć, jak robić zdjęcia deserów. O hej, zobacz moje ostatnie fotki. Podobają ci się? Wow, chciałabym umieć robić takie cudowne ujęcia, ale moje nijak nie są tak dobre. Oj, na pewno potrafisz. Kontynuujmy nasze tęczowe wyzwanie. Proszę, weź ten tęczowy deser. Rozpuść białą czekoladę. Dodaj barwniki spożywcze w tęczowych odcieniach. Nałóż paski kolorowej polewy do wafelka rożka. Ubij trochę bitej śmietany i włóż do rękawa cukierniczego. Wypełnij pucharek do lodów kremem. Wypełnij pucharek do lodów bitą śmietaną, włóż kolorowy wafelek i udekoruj tęczową posypką. Wow! Teraz mogę zrobić fajne fotki z rożkiem do lodów. Gdybym tylko nie była taką niezdarą. Ups! Spójrz na moje zdjęcia. Czy są wystarczająco dobre dla instagramowej celebrytki? W sumie nie są złe. Oj, moja kąpiel nie spełnia standardów piękna Instagrama. Woda jest nijaka, nic tu się nie wyróżnia. Natalia, nie wypełniaj wanny łzami. Mam dla ciebie prezent. Oto tęczowe bomby do kąpieli. Wymieszaj 5 łyżek proszku do pieczenia z łyżką skrobi kukurydzianej. Dodaj łyżkę różnych kolorowych proszków i wlej łyżkę oliwy z oliwek. Ugnieć masę w dłoniach. Dodaj 4 łyżki kwasku cytrynowego i dobrze wymieszaj. Wypełnij masą foremkę do bomby do kąpieli, ugnieć dobrze, połącz połówki, przyciśnij i zakręć. Niech stwardnieje przez 4 godziny. W ten sposób możesz zrobić bomby o różnych kolorach. Wow, to będzie dużo zabawy. Niech woda zacznie wyglądać jak tęcza. Udało się! Wygląda, jakbym kąpała się w tęczy. Potrzebuję jedynie jednorożca do kompletu. Pora na drastyczną zmianę stylu. Ta peruka wygląda zbyt nijako, ale wiem, co zrobić. Wyczesz pasma, zamocz je w wodzie i zafarbuj kredą do włosów.
Moje włosy są tak jaskrawe i kolorowe. Wyglądam super. Potrzebuję nowego makijażu pasującego do mojej fryzury, takiego jak u każdego blogera. Oto jak powinna malować się każda bogini. Zblenduj bazę, korektor i podkład. Nałóż połyskujący cień na górną powiekę. Popraw brwi. Dodaj równą kreskę. Nałóż maskarę. I kolorową szminkę. Nie zapomnij o poprawieniu grzywki. Voila! Twój alternatywny styl jest gotowy. Może i mi się uda. Gdzie moje kosmetyki? O nie, nadal nie wiem, jak mam się pomalować. Halo, Tęczuniu, potrzebuję twojej pomocy. Tęczunia była właśnie zajęta tęczowymi ćwiczeniami. A niespodziewany telefon zniszczył jej pozę. Kto to dzwoni na tęczofonie? Pokryj etui na telefon czarnym żelowym lakierem do paznokci. Utwardź lampą UV. Wetrzyj odblaskowy pigment w obudowę. Pokryj go warstwą topu i wysusz, używając lampy. Już jestem. Bez obaw, uczynię to wszystko tęczowym i słodkim. Tylko spójrz na te powiewne kolorowe rzęsy. Pokoloruj piórkowe rzęsy barwnikiem spożywczym. Użyj tęczowych odcieni. Wow, ale pięknie! Wyglądam, jakbym pożyczyła rzęsy od rajskiego ptaka. Niesamowite! Teraz wszyscy na pewno mnie zauważą. Poczekaj, to jeszcze nie wszystko. Musimy poprawić twoje usta. Zwykły błyszczyk nie wystarczy do naszego tęczowego wyzwania. Pokryj usta białą konturówką i dodaj białą farbę do twarzy na wierzchu. Dodaj tęczowe krople na górnej wardze i mniejsze na dolnej. Teraz twoje usta pasują do rzęs. Ojej, wyglądam, jakbym zjadła tęczę. Teraz muszę tylko się przebrać i zdobyć pasujące dodatki.
Nałóż tęczowe odcienie pigmentów do krawędzi papieru toaletowego. Użyj dużego suchego pędzla, by je rozprowadzić. Zrób tak na reszcie papieru. Ten tęczowy papier toaletowy to ostatni szczegół. Zróbmy tęczowy choker. Teraz jesteś gotowa na imprezę. O hej, poznajesz mnie? Podoba ci się mój tęczowy styl? Zróbmy razem selfie. Chwila, zapomniałaś ostatniego dodatku, tęczowej obudowy. Teraz jesteś w 100% gotowa na podbój świata. Podobało ci się nasze tęczowe wyzwanie? Napisz w komentarzu, których tęczowych pomysłów wypróbujesz. Tęczowych okularów, deseru, makijażu czy kąpieli. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, by nie przegapić nowych tęczowych pomysłów od Troom Troom.